Witajcie. Nie każdy z nas może pochwalić się bogatymi rodzicami lub ogromnym majątkiem, ale prawie każdy jest w stanie zaspokoić podstawowe potrzeby: jedzenie, ubrania lub koszta podróży. Jednocześnie nie musimy odmawiać sobie realizacji swoich pasji i możemy kupić wszystko, jak na przykład sprzęt narciarski lub nowe koła do roweru. Nie zawsze to jednak tak różowo wygląda i niekiedy pieniędzy brakuje nawet na najbardziej niewinne hobby. Rodzina Bailey nie stanowiła wyjątku. Rodzice wychowali swojego jedynego syna DeMarco, otaczając go opieką i miłością oraz próbując zrekompensować mu brak pieniędzy. Chłopiec szanował swoich rodziców za okazane mu dobroć i ciepło oraz starał się żyć jak wszystkie normalne dzieci, pomimo faktu, że w szkole bardzo często szydzono z niego z powodu jego starych ubrań. Jedynym przedmiotem, podczas którego w ogóle nie martwił się swoim wyglądem, było wychowanie fizyczne, co nie powinno szczególnie dziwić. Dzięki swojemu nauczycielowi w DeMarco rozwinęła się miłość do piłki nożnej. Do tego stopnia, że w drugiej klasie chciał nawet założyć swój własny zespół, jednak brak pieniędzy w rodzinie uniemożliwiał mu zakup nawet najbardziej podstawowego sprzętu treningowego. W dzisiejszych czasach wielu dzieciom, które mają majętnych rodziców, nie chce się nawet zejść z kanapy i oderwać od gadżetów. Godna podziwu gorliwość. Chłopiec nie poddał się i nie zaczął narzekać na to, że rodziców nie stać na zakup sprzętu. Z tej sytuacji znalazł niecodzienne wyjście. Połączył ze sobą dwie ogromne opony i na poboczu drogi zaczął wykonywać ćwiczenia siłowe. Trwało to jakiś czas, podczas którego chłopiec nie narzekał, a nawet robił postępy. Pewnego dnia obok chłopca przejeżdżał nieznajomy kierujący drogim autem. Zaciekawiło go, co się dzieje na poboczu, więc zatrzymał się i przyglądał się chłopcu, będąc pod wrażeniem jego pomysłowości. Sam pracuje jako trener piłkarski. Dzieli się wspomnieniami o tym niecodziennym spotkaniu Davis. Ale z takim uporem i konsekwencją spotkałem się pierwszy raz. Chłopcy, których na co dzień trenuję, nigdy nie dają z siebie wszystkiego i lubią się od czasu do czasu poobijać. Davis nie mógł wyjść z podziwu, że nawet podczas rozmowy z nim DeMarco nie przerywa swojego treningu. Kiedy trener poinformował, że musi się powoli zbierać, młody sportowiec biegł na równi z samochodem i nawet na minutę nie chciał przerywać treningu. Nigdy w życiu nie widziałem takiej wytrwałości u młodego człowieka. Nawet go sfotografowałem, aby móc później pokazać moim podopiecznym i dać im w ten sposób godny przykład, wspomina Davis po powrocie do domu. Trener długo nie mógł wyjść z podziwu. Zapał do pracy młodego chłopca zrobił na nim tak ogromne wrażenie, że bez wahania opublikował na swoim profilu na Facebooku dedykowany mu post, który dosłownie w ciągu kilku godzin zebrał ponad 30 tysięcy polubień i mnóstwo komentarzy. Młodego sportowca wsparło wielu ludzi, w tym dużą część stanowili bogaci rodzice, którzy żalili się, że ich dzieci do niczego nie dążą i brakuje im w życiu pasji. W ciągu zaledwie kilku dni za pośrednictwem strony GoFundMe zebrano ponad 6 tysięcy dolarów po to, aby DeMarco mógł kupić sprzęt treningowy.
Kiedy odwiedzono chłopca, aby podarować mu wyposażenie do treningu, młody sportowiec standardowo trenował z oponami, konsekwentnie dążąc do spełnienia swojego marzenia. Gdy zobaczył prezenty, wyraźnie go to zdezorientowało. Nie zasłużyłem na takie drogie rzeczy, stwierdził chłopiec, po czym się rozpłakał. Do DeMarco docierały kolejne podarunki, między innymi inne sportowe artykuły, a nawet ubrania. Wszystko po to, aby chłopcu absolutnie niczego nie brakowało. Ludzie z całego kraju kupowali i wysyłali do młodzieńca kolejne prezenty. DeMarco oprócz zapału i pracowitości cechowały również skromność oraz współczucie i wiele rzeczy, które otrzymał, przekazał na cele charytatywne. Mam rodziców i przyjaciół, którzy zawsze pomogą mi i zapewnią mi wszystko, czego potrzebuję. Niestety, ale są tacy ludzie, którzy nie mają nawet tego minimum. Chcę im pomóc, twierdzi młody sportowiec. Pozostaje nam życzyć DeMarco sukcesów. Za kilka lat najprawdopodobniej zobaczymy go na światowych stadionach wraz z innymi wybitnymi piłkarzami. Historia chłopca uczy nas, że nie wolno zapominać o pomocy potrzebującym. Nawet pozorna drobnostka może drastycznie wpłynąć na czyjeś życie. Kiedy DeMarco zostanie pewnego dnia zawodowym sportowcem, jesteśmy pewni, że nie zapomni o tych, na których mógł kiedyś liczyć w trudnych chwilach. Mówi się, że każdy dobry uczynek to powiew świeżego powietrza dla naszej planety. Ludzie, którzy chociaż raz dziennie robią coś dobrego, dają naszemu światu kolejne szanse. Zgadzacie się? Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Dzięki za oglądanie i do następnego.